Gdybyśmy przeprowadzili sondę, w której zapytalibyśmy o to, jaki motyw w grach planszowych występuje najczęściej, to pojawiłyby się bardzo różne odpowiedzi, ale część z nich pewnie by się powtarzała. Pojawiłyby się motywy takie jak gry kosmiczne, takie jak gry, w których występują smoki, ale pojawiłby się również jeden bardziej przyziemny temat, który regularnie przewija się w grach planszowych. To jest motyw budowy miasta. I dzisiaj o kolejnej grze, która na taką aktywność nam pozwala. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia kolejnego unboxingu tytułu wydanego bardzo niedawno w Polsce, a więc świeżej premiery. Gry, która, jak już powiedziałem na samym początku tego filmu, pozwoli nam na budowę miasta. Tyle, że miasta mini, a więc gry, która będzie dosyć minimalistyczna pod względem komponentów, która będzie także dosyć minimalistyczna pod względem zasad. Co nie znaczy, że nie będzie to wcale kawał dobrej gry. Czas dzisiaj na unboxing Point City. Point City to gra wydana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym przez Lucky Duck Games. Autorami tego tytułu są Molly Johnson, Robert Melvin oraz Sean Stankiewicz. Gra przeznaczona jest dla jednego do czterech graczy w wieku dziesięciu lat lub więcej, a czas pojedynczej rozgrywki wyniesie od piętnastu do trzydziestu minut. Jak wspomniałem w związku z tym na początku, jest to gra raczej formatu mini. Po pierwsze zamknięta w małym pudełku, po drugie zawierająca w zasadzie wyłącznie karty i kilkanaście żetonów, jednocześnie z bardzo krótkim czasem rozgrywki i z niskim poziomem kompl-, komplikacji zasad. W Point City będziemy budować miasto. To miasto jednakże będziemy budować w dosyć umowny sposób, bo korzystając z kart, które będziemy pozyskiwać z wystawki, a następnie umiejscawiać w naszym obszarze, tworząc nasze własne tableau. Tyle, że w tym tableau niewiele będzie się działo, w tym sensie, że nie będziemy na przykład aktywować konkretnych budynków w celu korzystania z konkretnych zdolności. Raczej będziemy wykorzystywać część tych budynków jako paliwo, jako źródło paliwa lub energii do pozyskiwania kolejnych budynków. Będziemy więc napędzać swoją maszynkę surowcową, zasobową w celu stawiania kolejnych budowli, a tym samym również zwiększania liczby punktów, z jakimi zakończymy rozgrywkę. W Point City występować będą Karty, na których z jednej strony będziemy mieć wspomniane wcześniej budynki i to różnych rodzajów, o różnych kosztach, dające różną liczbę punktów, a na odwrocie każdej z tych kart znajdzie się także zasób. Więc w grze będziemy za każdym razem wykorzystywać kartę na jeden z dwóch sposobów. Albo ażeby postawić budynek, który jest na niej przedstawiony, albo ażeby wykorzystać zasób w celu zapłacenia za któryś z budynków. To, w jaki sposób ta karta pojawi się w grze, jest natomiast uzależnione od tego, jak, jaką formę miała karta, którą pozyskaliśmy z wystawki wcześniej. Działa to tak, że mamy wystawkę kart cztery na cztery i w momencie, gdy pozyskujemy z, nie, z tej wystawki karty zawsze dwie, to jeżeli pozyskaliśmy z wystawki zasób, w jej miejsce wskakuje budynek. Jeśli pozyskaliśmy budynek, to w jego miejsce wskakuje zasób. I tak grać będziemy, pozyskując karty, budując budynki, uzupełniając wystawkę i w ten sposób grając po kolei, aż wyczerpie się talia kart. To miał być unboxing, a w zasadzie w trakcie tego unboxingu opowiedziałem o większości zasad rządzących rozgrywką, ale oczywiście na recenzję przyjdzie jak zawsze czas. Dzisiaj chciałbym wspólnie, wspólnie z Wami otworzyć pudełko z Point City, obejrzeć karty, obejrzeć żetony, a na końcu podzielić się swoimi pierwszymi wrażeniami. Zapraszam. Poniżej rzut oka na grę Point City, wydaną przez Lucky Duck Games. Jak widać, okładka dosyć klimatyczna, prezentująca budowle stojące w mieście, dobrze wyeksponowane logo Lucky Duck Games, Flatout Games i A E G. Mamy również imiona i nazwiska autorów. To pudełko nie jest zbyt duże, jak widzicie w tym momencie, ale dosyć atrakcyjne wizualnie, a z tyłu zawiera także informacje na temat tego, o czym traktuje gra, czego można się spodziewać, kiedy po tę grę sięgniemy. Dowiadujemy się bowiem, że jest to gra, w przypadku której będziemy dobierać karty i tworzyć z nich najlepsze kombinacje. Grę cechują proste zasady, wielowarstwowe zarządzanie zasobami i budowanie silniczków, co sprawia, że gra powinna być łatwa do nauczenia, ale stanowi wyzwanie dla każdego. Mamy też bardzo skrótowe przedstawienie tego, jak ta gra mechanicznie będzie funkcjonować. Po pierwsze, bierzemy dwie sąsiadujące karty z rynku, następnie dodajemy do naszego miasta i wykorzystujemy nasze zasoby, żeby skonstruować nowe budynki i zdobyć jak najwięcej punktów. Tyle lub aż tyle. Zawartość pudełka również jest opisana w postaci listy komponentów. Informacja mówiąca o czasie rozgrywki piętnaście do trzydziestu minut. W grę zagramy solo lub w gronie do czterech graczy, a minimalny wiek gracza wyceniony został na dziesięć lat lub więcej. Zajrzyjmy teraz do środka. Zobaczmy, jak w pełnej krasie prezentują się komponenty składające się na Point City. Bardzo lubię gry traktujące o budowie miasta i Point City jest w związku z tym tytułem, który przykuł moją uwagę.
I zobaczymy, jak to w praktyce się sprawdzi. Point City. Instrukcja. Instrukcja prosta, instrukcja krótka, licząca raptem dwanaście stron w kolorze, na papierze dobrej jakości, z opisem tego, jak wyglądają komponenty, jaki jest cel rozgrywki, jak wygląda przygotowanie do partii, później jak wygląda już sama rozgrywka, jak wygląda zakończenie tury i w jaki sposób punktujemy na koniec gry. I wreszcie opis trybu solo. Jeśli ktoś chce zagrać solo, to wtedy śmiało może również z wykorzystaniem opisanych zasad. Na odwrocie mamy również ściągawkę i bardzo skrótowe podsumowanie tego, jak wyglądają podstawowe mechanizmy i przygotowanie, i jednocześnie opis tury. Komponenty. Pośród komponentów znajdziemy arkusze żetonów. Tak wygląda arkusz numer jeden, na którym znajdziemy, na którym znajdziemy żetony przedstawiające żetony publiczne. To są żetony publiczne. Tak wyglądają. Dosyć gruba tektura. I zerknijmy, jak wygląda centrowanie. Wygląda w porządku. Wygląda na to, że na pierwszy rzut oka przynajmniej nie ma jakichś drastycznych przesunięć, jak to bywa w niektórych grach. To wszystko wygląda na dobrze wycentrowane. Drugi arkusz żetonów i ponownie to są żetony publiczne, ale i również żetony rynku. Te również przedstawiają symbole, wartości, a z tyłu symbol lub też w zasadzie grafika Point City. Tu też na pierwszy rzut oka widzę, że jest w porządku z centrowaniem, więc to jest ok. Karty, bo Point City to gra karciana i tych kart znajdziemy w pudle z tym tytułem Multum i zaraz zobaczymy, jak one się prezentują. Tak wygląda awers, ekologia, tak wygląda rewers, a więc karty ekologiczne, karty energii, karty przemysłowe, ekonomiczne, więc kilka różnych rodzajów, karty społeczne, innowacje. Bardzo dużo różnych typów kart. A na awersach znajdziemy natomiast konkretne budynki, które będziemy mogli wznosić. Mamy wartość na danej karcie, która zgodnie z tym, co znajduje się w instrukcji, mówi nam o tym, że to jest, zdaje się, koszt, ale tego nie jestem pewien. Nie będę w tym momencie zgadywać. Mamy na pewno informację o tym, jak wygląda typ budynku i dodatkowe symbole. Wieżowiec, park rozrywki, ogród botaniczny, galeria handlowa, molo.
Restauracja, kamieniołom, apartamentowiec, centrum danych, lasek miejski, ponownie centrum danych i jeszcze jeden lasek miejski, ale z różnymi ilustracjami. Restauracja, ponownie kamieniołom, apartamentowiec, wieżowiec, ogród botaniczny, galeria handlowa, magazyn, posiadłość, uniwersytet, stacja kolejowa, elektrownia, park miejski, pole golfowe, warzywniak, magazyn, wieża ciśnień, hotel, stacja radiowa, fontanna. W zasadzie wszystko to, czego możemy sobie wymarzyć, kiedy myślimy o budowie jakiegokolwiek miasta. Port morski, serwis rowerowy. Akurat dzisiaj byłem w serwisie rowerowym, ciekawy zbieg okoliczności. To jest tylko część kart, bo mamy jeszcze drugą identycznych rozmiarów talię, w której są inne karty. I tam ponownie znajdziemy całą masę różnego rodzaju budynków. Rewersy prezentują się analogicznie. Tak one wyglądają. Natomiast na awersach kolejny lot różnego rodzaju budynków, sklepy osiedlowe, port rybacki, dom kultury, farma słoneczna, arboretum, galeria sztuki, masa, masa różnego rodzaju budynków, wózek z jedzeniem, stoisko, plac zabaw, domek dla ptaków. No te, jak widać, są mniej skomplikowane, szklarnia, przystań, pomnik, a więc zarówno duże budynki, jak i również różnego rodzaju, nawet nie tyle budynki, co udogodnienia lub elementy, które znajdziemy w miastach. Minigolf, ogród deszczowy, kiosk, stoisko, domek na drzewie, bankomat, plac zabaw, wózek z jedzeniem, food truck, domek, kiosk, stoisko, masa, masa różnych mniejszego rodzaju konstrukcji. Tak wyglądają komponenty, z których budować będziemy miasto, a oprócz tego dostajemy jeszcze tego typu kartę przygotowania, która mówi o tym, jaką liczbę kart danego poziomu należy usunąć w momencie przygotowania do rozgrywki. I mamy także karty innowacji, które zdaje się będą wykorzystywane przez graczy w konkretnych momentach gry. Tak wygląda komplet elementów składających się na grę Point City. Zapraszam teraz do podsumowania. Czas na pierwsze wrażenia. Ze wstępu do tego materiału mogliście wywnioskować, że mam pewien problem z grami traktującymi o powtarzalnych tematach, a więc po co komu kolejna gra o smokach, po co kolejny, kolejna gra o budowaniu miasta. Ale to nie do końca tak. O ile faktycznie lubię gry traktujące o tematach nieoklepanych, oryginalnych, nowych, o tyle jeżeli gra jest rzeczywiście interesująca mechanicznie, proponuje coś nowego, i pozwala na ugryzienie tematu w nieco inny sposób niż zazwyczaj, to jestem absolutnie na tak. Point City to gra troszkę inna od tych, jakie do tej pory znałem, jeśli chodzi o budowę miasta, bo raczej gry, które grałem, które pozwalały na budowę miasta, były trochę bardziej skomplikowane. Posiadały trochę więcej komponentów, pozwalały na tworzenie tego miasta poprzez umiejscawianie często trójwymiarowych elementów na większej planszy, były też dłuższe. Point City to gra minimalistyczna, ale w pozytywnym sensie tego słowa, bo gra, która nie jest przekombinowana, gra, która z założenia ma być prosta, szybka do zagrania. I czas rozgrywki piętnaście do trzydziestu minut to jest coś absolutnie bardzo przystępnego. Jeśli dodamy do tego możliwość zagrania z dziesięciolatkiem, a wydaje mi się, że i rezolutny ośmio-siedmiolatek bez problemu sobie w Point City poradzi, to mamy grę, do której możemy usiąść wtedy, gdy mamy troszkę mniej czasu, jako do zwykłego filerka. Na plus na pewno to, że mamy tu również tryb solo, który pozwala na ściganie się z automą, który pozwala na zagranie w Point City wtedy, kiedy nie mamy towarzysza do rozgrywki. Odnośnie do samych komponentów chyba nie za bardzo jest o czym opowiadać. Karty nie są najpiękniejsze i mnie osobiście jakoś ta kreska dotycząca budynków czy też samych zasobów nie bardzo pasuje, ale na pewno in plus trzeba powiedzieć, że zasoby świetnie się od siebie odróżniają i nie będzie problemu ze zrozumieniem, że liść to liść, czy też energia to energia. Dobrze zróżnicowane kolory, świetnie zróżnicowane symbole. Dobrze, że mamy zarówno symbol, jak i kolor, a nie na przykład tylko kolor, bo dzięki temu gra będzie również przyjazna dla osób, które mają na przykład problem z rozróżnianiem barw. Odnośnie do żetonów, wydają się być dobrze wykadrowane, ale na nich niewiele się dzieje. To są żetony do punktacji. W momencie, gdy będziemy stawiać budynki publiczne, czyli niektóre z typów budynków dostępnych w grze, to będziemy też pozyskiwać specjalny żeton. One wyglądają po prostu poprawnie. I jeśli miałbym użyć jakiegoś słowa, które ocenia Point City przez pryzmat tego, co przed chwilą wspólnie zobaczyliśmy, to będzie to właśnie poprawnie. To nie jest gra jakaś przepiękna wizualnie, ale nie wygląda też szkaradnie. Na pewno wygląda na coś funkcjonalnego, a to w przypadku gier absolutnie zawsze jest też kluczowym elementem. Jak Point City się sprawdza? O tym opowiem oczywiście w trakcie kolejnego filmu, którym będzie pełnoprawna recenzja, ale może być też tak, że z uwagi na to, że gra posiada tryb solo, pokażę Wam najpierw Point City w praktyce w trakcie krótkiej relacji z rozgrywki. To był unboxing gry Point City, wydanej przez Lucky Duck Games. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. Zapraszam też do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na X, a więc platformę znaną wcześniej jako Twitter. Życzę Wam wyśmienitego dnia i do zobaczenia następnym razem.